Neale Donald Walsch. W domu Boga. W życiu, które nigdy się nie kończy. Cudowne przesłanie miłości w ostatniej rozmowie z Bogiem. Rozdział trzynasty. Widzę, że głęboko uwewnętrzniłeś to, co zapamiętałeś. Teraz rozumiesz wyraźnie. Dzięki tobie. Myślę, że tak. Myślę, że wreszcie uchwyciłem i naprawdę zrozumiałem prawdę. Bądź ostrożny. Masz na myśli swoją prawdę, prawda? Prawda nie istnieje jako obiektywna rzeczywistość. Perspektywa tworzy percepcję, a percepcja tworzy doświadczenie. Doświadczenie, które percepcja tworzy dla ciebie, jest tym, co nazywasz prawdą. Twoja prawda jest tym, czego rzeczywiście doświadczasz. Wszystko inne jest tym, czego doświadczył ktoś inny i o czym ci powiedział. To nie ma nic wspólnego z tobą. Nie ma czegoś takiego jak obiektywna rzeczywistość? Nie. Obiektywna rzeczywistość to oksymoron. Czyli mówisz, że nic nie jest takie, jakim się wydaje? Twierdzę, że jest dokładnie odwrotnie. Wszystko jest takie, jak się wydaje. A pozory opierają się na postrzeganiu, a percepcje oparte są na perspektywach. A perspektywy nie są obiektywne, są subiektywne. Nie są czymś, czego doświadczasz. Są czymś, co wybierasz.
Powiedziałeś to przed chwilą. Było to dla mnie trudne wtedy i jest trudne teraz. Wybieram, że mam takie perspektywy, jakie mam. Tak, rzeczywiście. To jest proces, dzięki któremu tworzysz. To bardzo trudne dla mnie do uwierzenia. Więc nie uwierzysz w to. W wyniku czego nie doświadczysz tego. Zatem jeśli nie wierzę, że wybieram, aby mieć jakąkolwiek perspektywę, którą chcę, to nie mogę mieć jakiejkolwiek perspektywy, której pragnę? Właśnie tak. Bo taki jest mój punkt widzenia. Bo to jest twoja perspektywa. I to zmieni twoje postrzeganie, które zmieni twoje doświadczenie. A twoje doświadczenie wzmocni twoją perspektywę. Ale mógłbym argumentować, że nie wybrałem tej percepcji. To jest po prostu to, co obserwuję obiektywnie. To jest to, co obserwujesz, biorąc pod uwagę twoją perspektywę. Nie obserwujesz niczego obiektywnie. Obiektywna obserwacja jest niemożliwa. Kolejny oksymoron. Obiektywna obserwacja to oksymoron. Tak. Nic, co jest obserwowane, nie pozostaje bez wpływu na obserwatora. Jestem pewien, że dla wielu ludzi brzmi to jak duchowy bełkot New Age. To ciekawe, bo to czysta nauka. Nauka? To elementarna fizyka kwantowa. Przeczytaj jakąkolwiek książkę o mechanice kwantowej. Twierdzisz więc, że wpływam na to, co widzę, przez sam sposób, w jaki na to patrzę? Albo czy w ogóle na to patrzysz? To jest dokładnie to, co mówię. Dokładnie tak jest.
No cóż, z pewnością zeszliśmy tu z torów. Wpadliśmy w bagno teorii percepcji i fizyki kwantowej. Chodzi o to, by doprowadzić cię z powrotem do twojej prawdy. Nie możesz odkryć na nowo swojej prawdy. Nie możesz przypomnieć sobie swojej prawdy. Nie możesz przebywać w swojej prawdzie, dopóki nie przypomnisz sobie, jak się tam dostałeś. Mówimy tutaj o tym, jak się tam dostać. Ten dialog zabiera cię tam, gdzie zawsze chciałeś iść. Do domu. Jeśli uda ci się tam dotrzeć przed śmiercią, nigdy więcej nie będziesz się martwić o śmierć. Nigdy nie będziesz się bał śmierci. Czy nie to właśnie chcesz osiągnąć dzięki tej rozmowie? Dla siebie i dla wszystkich innych? Tak. W takim razie nasza dyskusja o teorii percepcji i fizyce kwantowej nie była wcale rozbieżnością. I teraz być może rozumiesz, dlaczego podchodzimy do życia i życia po śmierci pod tym kątem. A, tak więc potwierdzasz teraz, że jest życie po śmierci. Nie. Nie? Nie. Nie ma życia po śmierci. Nie ma życia po śmierci? Nie. W rzeczywistości w ogóle nie ma czegoś takiego jak śmierć. I to jest siódme wspomnienie. Śmierć nie istnieje. Ale wiem, że ty myślisz, że tak jest. A więc dla ciebie absolutnie tak jest. O tym właśnie mówimy tutaj. Mówimy o postrzeganiu i perspektywach, z których ono powstaje. Hmm, a więc zatoczyliśmy pełne koło.
Cała ta rozmowa jest okrężna. Jeśli jeszcze tego nie zauważyłeś, to zauważysz. To nie jest dialog w linii prostej. Poruszamy się tutaj w wirach, spiralnie powracając do wielu ważnych punktów wiele razy. Nie tylko dwa razy, ale być może trzy lub cztery razy. Będzie to dla ciebie oczywiste w miarę trwania naszej rozmowy. I nie będzie to przypadkowe. To będzie całkiem celowa nadmiarowość. To, o czym się tu mówi, to nic innego jak kosmologia kosmosu, tajemnice wszelkiego życia, wyprawy duszy po śmierci, natura czasu i przestrzeni i co najmniej dwa pojęcia, które rozkołyszą łódź kosmologii. A czasem trzeba usłyszeć pewne rzeczy więcej niż raz, by naprawdę móc je przyswoić. Więc ruszajmy dalej. Mamy wiele do odkrycia. Gotów? Gotów. Pozwól mi więc powtórzyć tutaj, żeby było jasne, że twoja perspektywa, to znaczy jak patrzysz na coś, tworzy twoją rzeczywistość, zarówno podczas tego życia, jak i po nim. Więc jeśli nie sądzę, że istnieje życie po śmierci, to go nie będzie? Och, będzie, na pewno. Nie możesz zmienić ostatecznej rzeczywistości, ale możesz zmienić swoje doświadczenie z nią związane. Dlatego właśnie powiedziałem, niemożliwe jest żyć lub umrzeć bez Boga, ale nie jest niemożliwe myśleć, że jest się. Jeśli myślisz, że żyjesz lub umierasz bez Boga, doświadczysz, że tak jest. Możesz mieć to doświadczenie tak długo, jak zechcesz. Możesz zakończyć to doświadczenie, kiedy tylko postanowisz. Wszystko to prowadzi nas do Ósmego przypomnienia. Nie możesz zmienić ostatecznej rzeczywistości, ale możesz zmienić swoje doświadczenie jej dotyczące. Próbuję dokładnie zrozumieć, jak to działa, co to oznacza. Patrzę w głąb mojego osobistego doświadczenia, aby zobaczyć, czy mogę wnieść do tego jakąś świadomość opartą na mojej własnej wędrówce przez życie. Dobrze. To jest bardzo dobry proces. To wspaniały sposób na rozpoczęcie. Tylko nie pozwól sobie nigdy tam utknąć. Co to znaczy? To znaczy, zawsze miej umysł otwarty na rzeczy, których być może nie doświadczyłeś osobiście. Okej, mam otwarty umysł. W tym przypadku wróćmy do czegoś, co można wyciągnąć z własnej pamięci. Porozmawiajmy o wzięciu czegoś z własnego spaceru przez życie. Czy kiedykolwiek znalazłeś się na spacerze, gdy nagle zaczął padać deszcz? Oczywiście, więcej niż raz. Dobrze. Czy teraz doświadczyłeś tej chwili, rzeczywistości tego deszczu, jako przykrości i utrapienia, czy też jako zdziwienia i zachwytu? Cóż, mogę sobie przypomnieć, właściwie doświadczając obu tych rzeczy. To znaczy, pamiętam jeden raz, kiedy to absolutnie doświadczyłem tego jako utrapienie. Byłem wściekły, że zaczęło padać. Pobiegłem do kryjówki tak szybko, jak tylko mogłem, ale to było bez sensu. Przemokłem. Innym razem pamiętam, jak szliśmy z młodą znajomą w letni dzień i niebo się otworzyło. Byliśmy na parkingu z dużą ilością miejsca, a ta młoda kobieta nagle zerwała swoje ubranie i zaczęła tańczyć w deszczu. Tańczyła, skakała i skakała z radości, a ja stałem tam oszołomiony. Moje przemoczone włosy spadały pasmami na moje oczy. Roześmiała się do mnie i ośmieliła mnie, żebym do niej dołączył. Tak też zrobiłem. I tańczyliśmy wokół tego parkingu przez prawie pięć minut, zanim przyszła policja.
Funkcjonariuszka była bardzo miła. Była to kobieta i po prostu poprosiła nas o założenie ubrań, ponieważ nie chciała nas aresztować za nieprzyzwoite obnażanie się lub zakłócanie porządku publicznego. Wszyscy trzej <laughs> roześmialiśmy się i zastosowaliśmy się do jej prośby, ale był to moment w moim życiu, którego nigdy nie zapomnę. To była czysta, nieokiełznana radość. To była radosna psota. I oczywiście wiedziałem o tym momencie, dlatego użyłem tego konkretnego przykładu. Pozwól, że zadam ci pytanie. Co było odmiennego w deszczu? Słucham? W jaki sposób deszcz w pierwszym incydencie różnił się od deszczu w drugim? Czy był bardziej mokry? Czy padało mocniej? Czy krople wody były zimniejsze lub większe? Nie, w zasadzie wszystko było po staremu. Podczas pierwszego deszczu nie było bardziej burzliwie czy wściekle niż podczas drugiego. Oba były po prostu miłymi letnimi prysznicami. Zatem jaka była różnica w tych dwóch doświadczeniach? Sposób, w jaki na nie patrzyłem. Moja perspektywa. W jednym przypadku miałem na sobie biznesowy garnitur i zmierzałem na bardzo ważne spotkanie, a moja perspektywa była taka, że deszcz był uciążliwy. Więcej niż uciążliwość. To była ingerencja w mój plan. Był przeszkodą na mojej drodze. W drugim przypadku byłem ubrany całkiem swobodnie i nie miałem określonego czasu, kiedy muszę być gdziekolwiek. Wyglądało na to, że deszcz może być zabawny. Tak. A kto stworzył te perspektywy? Ja, oczywiście. Mogłeś zdecydować, że spotkanie biznesowe nie jest tak ważne, albo że twoje pojawienie się w lekkim bałaganie będzie całkowicie zrozumiałe i nie będzie miało znaczenia. Tak? Mogłeś widzieć to w ten sposób, prawda? Tak.
Zatem teraz pomyśl o deszczu jako o ostatecznej rzeczywistości. Nie mógłbyś zmienić faktu, że pada deszcz, ale mógłbyś zmienić swoje doświadczenie deszczu, zmieniając sposób, w jaki na niego patrzyłeś. Nie mogłeś zmienić ostatecznej rzeczywistości, ale mogłeś doświadczyć ostatecznej rzeczywistości w dowolny sposób. To jest największy sekret życia. Ale nie zawsze jest to takie proste. To jest zawsze takie proste. Ale gdybym zmienił sposób patrzenia na pewne rzeczy, to cały dramat by zniknął. Ach, no teraz dochodzimy do tego. Na przykład to siódme wspomnienie. Śmierć nie istnieje. O rany, gdyby ludzkość jako całość rzeczywiście przyjęła to jako swoją prawdę, gdzie byłby ten cały dramat? Jak moglibyśmy złościć się, smucić, opłakiwać stratę naszych bliskich? Co zrobiliby Włosi? To bardzo zabawne. Czy sądzisz, że Włosi będą tak myśleć? Oczywiście, że tak. Będą się śmiać najgłośniej. No dobrze, ale tak na poważnie, czy to może być prawda? Jedną rzeczą jest powiedzieć, że istnieje życie po śmierci, ale inną rzeczą jest powiedzieć, że sama śmierć nie istnieje. Powiedziałeś tutaj coś ogromnie ważnego. Sprawiasz, że brzmi to tak, jakby to było coś nowego. W prawie każdym miejscu, w którym byłem cytowany, bez względu na religię, kulturę, okres czasowy, kontekst, byłem prawidłowo opisywany jako deklarujący, że śmierć nie istnieje. Nie w sposób, w jaki większość z was o niej myśli, czyli jako koniec wszelkiego życia. Nie ma czegoś takiego jak koniec życia. Zatem y, śmierć jako ludzkie doświadczenie istnieje. Jest to koniec waszej obecnej fizycznej egzystencji, owszem. To doświadczenie kończy się w momencie twojej śmierci, ale samo życie nie.
Jeśli masz wiarę w Boga, musisz mieć wiarę w życie wieczne, ponieważ bogowie wszystkich religii to deklarują. A co jeśli nie wierzę w Boga? To może zmienić to, czego doświadczasz, ale nie zmieni tego, co takim jest. To, czego doświadczysz, to to, w co wierzysz, a to, w co wierzysz, zależy od twojej perspektywy. Nie ma ustalonego sposobu, że tak jest? Nie ma jednej rzeczy, która pojawia się u każdego? Są ustalone rzeczy, które się pojawiają, ale możesz nie wiedzieć, że się pojawiają. O, to zaczyna być bardzo zagmatwane. Przepraszam, ale prawda jest taka, że w chwili śmierci doświadczysz tego, w co wierzysz, a twoja wiara będzie oparta na tym, co postrzegasz, a twoje postrzeganie będzie oparte na twojej perspektywie. A czy nie ma szans na zmianę mojej percepcji? Absolutnie jest. Tak jak w twoim życiu przed śmiercią, twoja percepcja może się zmienić w twoim życiu po śmierci. Co mogłoby to spowodować? Zmiana twojej perspektywy. A widzenie rzeczy w nowy sposób. Widzenie rzeczy w nowy sposób. Ale co może to spowodować? Wiele rzeczy. W tym twoja decyzja w chwili po śmierci, że sposób, w jaki obecnie widzisz rzeczy, nie działa. To znaczy, że nie dostarcza ci doświadczenia, które pragniesz mieć. Taka decyzja natychmiast zmieniłaby twoje doświadczenie. Dobrze, dobrze, przypuśćmy, że po prostu, czy jest jakiś sposób, w jaki mogę cię namówić do opisania dokładnie tego, co dzieje się w momencie śmierci i pójścia dalej od tego momentu? Chętnie porozmawiam o alternatywach, ale jak już powiedziałem, dla każdej osoby będzie to inne.
Podaj mi w takim razie jakieś alternatywy. Zadajesz bardzo ważne pytanie. Naprawdę chcesz się w to zagłębić już teraz? Tak. Czekałem już wystarczająco długo. Chcę wiedzieć, co dzieje się po tym, jak ludzie umierają. Koniec rozdziału trzynastego.